Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Ze mną jest Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Moi drodzy, jedziemy sobie na jedynce, bo troszeczkę przysiedliśmy w ogóle na samym początku, e, przed samą rozgrywką, e, między, nad, nad, samą, nad samymi planami naszymi w ogóle. I tak sobie patrzymy i zastanawiamy się nad kilkoma różnymi wariantami. Bo też e, chcielibyśmy chętnie powalczyć z Wielką Brytanią, bo Wielka Brytania nam trochę bruździ, bo jest najcięższym ogniwem z koalicji, którą ma nad sobie niedźwiedź. A jakbyśmy mogli to ciężkie ogniwo wyłączyć z tego, no to dałby sobie radę z tymi całymi gówniakami tutaj, nie małymi.
No, jakbym miał manpower, to tak.
Jakoś jakbyś miał manpower, to na pewno. E, więc e, na pewno przyda nam się jakoś włączyć Wielką Brytanię. Pomyśleliśmy o tym, że oni wchodzą do Meksyku. Bardzo fajny temat, żeby im wypowiedzieć wolne, wojnę kolonialną, to jest zawsze mile widziane. Okej, ale oni jeszcze tu nie mają nacji kolonialnej. Z tym, że Wielka Brytania ma delikatnie mocniejszą flotę niż ja, większą, ale oni mają mocniejszą, więc ja już zacząłem produkcję kilku statków tutaj w okolicy. Trochę ciężkich, trochę transportowców robię, żeby mieć jakąkolwiek szansę na podjęcie walki z nimi. E, oni nie wiem, czy już są na Naval Ideas, zaraz zobaczę. E, Maritime wzięli, nie wzięli Naval. Oni, oni mają te przejebane Royal Navy, nie?
Maritime przecież to są te, żeglarskie, to są takie na...
To też się przydaje. To też się przydaje. To jest takie quality dla morza, że tak powiem.
No właśnie.
Nie, to też się przydaje. Wiesz co, Maritime też nie jest złe. Oni mają dzięki temu kilka ciekawych, fajnych rzeczy, wiesz. Naval Tradition, Light Ship Compatibility, naprawę, Force Limit Modifier przede wszystkim, Ship Cost, Leader Maneuver i Blockade Efficiency, a z całości masz, że się naprawiają na coastal zonach. Nic wyjątkowego jak na moje. Co chuchujesz, tak?
Ach, musiałem, bo po prostu jest tak gorąco tutaj, że po prostu...
No w całej Polsce jest, pewnie u was też było, no bo jak to nagrywamy, to nie wiem, wczoraj pewnie, tak? Wczoraj dla was.
Wyobraź sobie, że tutaj osiemdziesiąt pięć kilo żywej wagi siedzi, w ogóle otacza cię taki wielki tłuszcz i ty siedzisz w tych trzydziestu pięciu stopniach w ogóle, siedzisz, dusisz się i nagrywasz.
No to może być faktycznie, to może być to problem. To może być problem.
A, jak... A mój komputer jak to odczuwa? Wczoraj po prostu jak grałem sobie w World of Warcraft, dotknąłem sobie obudowy, prawie się poparzyłem.
No. O kurde.
Naprawdę, taki gorący był.
To faktycznie na grubasie. Ambon, Ambon to jesteś ty. Dobra. Mam kolejną kolonię zrobioną, przyjacielu.
To może w sumie ja też powiem o moich planach, bo tak powiedziałeś o swoich, to też mówię o moich, znaczy moich marzeniach bym powiedział.
Sumbat. Hmm? Byłoby ambitions twoje, tak?
Po pierwsze, tak, <laughs> muszę Gujanę tutaj przyłączyć do siebie. Troszeczkę to zajmie, bo to jest duży wasal, znaczy może nie duży terytorialnie, ale jest bogaty w base tax i to przyłączanie go troszeczkę mi zajmie. Ponadto muszę pracować nad tym, żeby czym prędzej połączyć moją Hiszpanię z Neapolem, który tutaj jest odcięty przez Toskanię, Lukę, Sabaudię, czyli ogólnie podboje będą szły w ten sposób, że takiego banana stworzyć, no i przy okazji jakimś cudem połączyć się z Węgrami, które jak wiemy teraz dołączyły do naszego imperium miłości, radości, szczęścia i dostatku. I dlatego są teraz ze mną w Unii personalnej.
Hmm?
Trzeba, trzeba będzie też dbać o to, żeby Żeby nie dopuścić do tego, by ta unia nam się zerwała, czyli muszę dbać o mój prestiż.
Okej.
W tym celu muszę przede wszystkim odzyskać kory, które zagarnęły mi murzyńskie bunty tutaj w Mali. W tym celu też rekrutuję ogromną armię składającą się z dziesięciu tysięcy żołnierzy, którzy przywitają nowo powstały kraj Fuilo, takie, znaczy Fulo, przepraszam, Fulo. Widzę też, że straciłem casus belli za supportowanie rebelii, ponieważ próbowałem supportować rebelie katolickie.
U mnie.
Uf, nie, u, u Fulo, u Fulo, ale widzę, że ich ścisnęli, nie wiem dlaczego Fulo się wybroniło przed tym.
<laughs> Mhm.
Tak czy siak wiem, że ich czas dobiega powoli końca, ja tutaj mimo wszystko zaatakuję, jak tylko będę miał ku temu okazję. Odbiję moje kory, zabiorę też całe Fulo, czyli będę znów powtarzał sytuację, którą mieliśmy przed wojną, pięćdziesiąt overextension, będę starał się to korować czym prędzej. No i jak odzyskam to wszystko, no to wtedy milion lat pokoju, odbudowuję manpower i przygotowuję się na uderzenie Wielkiej Brytanii, która mam nadzieję nie przyjdzie zbyt szybko. Matko Bosko, dlaczego Toulousian Separatist wybuchli u mojego... Ach, nie.
Okej. Co tam się zadziało grubego?
Iberian Revolt. W tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym Olivares otworzył kampanię przeciwko południowej Francji w Katalonii.
Mhm. I co dalej?
Katalonia musieli bronić swojego kraju. Olivares zgodził się, że będzie, że będzie supportował armię. Ta logika kosztowała stratą Katalonii. Chłopi byli, kłócili się z klerem, od, który tego, który nie chciał coś tam, znaczy, który nie chciał wzmacniać ich, ich jednostek bojowych, bla bla bla.
U.
Innymi słowy, bunty. Mogę zostać albo unrest, albo local autonomy.
Niedobrze, doktorku, co?
No dobra, nie wiem, czy mamy możliwość walczenia z buntami?
Możemy mieć piętnaście tysięcy żołnierzy?
No to mogę... No to dwadzieścia unrestów w każdej prowincji w Katalonii, czyli w Aragonie dal-, dalszym.
trzynaście tysięcy ja mogę wystarczyć. O, harsh treatment, masz punkty militarne?
No niezbyt.
Mm. To musisz jakiś harsh treatment mieć, bez tego będzie ciężko.
Dobra, ryzykuję, biorę ten local unrest, patrzmy, co tutaj się dzieje. No nie jest tak źle, chyba że to w kolejnym miesiącu się na-, naładuje. Widzę, że mój wasal.
Stabilność możesz chociaż podbić sobie, czy coś?
Mam plus jeden, więc na razie nie muszę.
No, to możesz do plus dwa podbić, to trochę pomoże.
Hmm, ale kurde, no pani Basia teraz skontrowała moją taktykę podboju murzynów, bo jak ja wezmę zbyt dużo overextension plus ten unrest, który mam obecnie, znaczy który zyskałem właśnie, to to będzie koniec świata.
No, może być.
I mój wasal wybucha, Tuluza powstanie, jeżeli czegoś nie zrobię.
To coś może zrób?
Ajajajaj, no ale co mam zrobić teraz? Ja tej armii, armii nie mam.
Cokolwiek? Dobra, odbległem ci Fez, mój przyjacielu.
Bardzo dobrze, przy, przydałeś się na coś, może nie jesteś takim bezużytecznym sojusznikiem.
Nie, nie jestem.
Jak to mówię w tym,
Pan złamanej klingi sobie poradzi z wami.
jak to mówię w tym, w tej modyfikacji do krzyżowca, gdzie jestem botem, słynne zdanie, kiedy ktoś, kiedy wygrywam z armią czyjąś, to mówię, że jesteś, jak ja to mówię?
Mhm.
Jesteś żałosną kreaturą, pod człowiekiem, który został stworzony po to, by mógł go wycisnąć niczym pryszcza z dupy wielkiego wodza.
Aha.
Bardzo, bardzo podoba mi się to, to sformułowanie.
No, mi, mi się nie podoba, bo jest, według mnie jest niegrzeczny.
Jest bardzo, jest bardzo grzeczne. Pokazuje całą głębię mnie.
Grubego niedźwiedzia.
Okej. O, przyszedł mi, przypłynęła mi dostawa hajsu, to tyle dobrego chociaż. Bo mówię, siedzieliśmy, moi drodzy, słuchajcie, naprawdę troszeczkę przed odcinkiem i dumaliśmy, jak tutaj sobie poradzić ze wszystkim.
Czyli dumaliśmy. No to bardziej ja dumałem, prawda, bo ja to jestem ten mądry i Ignacy tutaj tylko siedział i kiwał główką, no bo to Ignacy, on tam miał jakieś ambicje w ogóle, żeby kolonie robić, ja powiedziałem, że <laughs> haha, kolonie, jak, co ty wiesz o koloniach?
Mhm.
I pokazałem mu mój oddawaj handel Sewilli Cioto, to taka ogromna kolonia, która rozciąga się po całej Brazylii.
Która ma dwa i cztery hajsów w Brazil Trade Node. Gratuluję. I trzy i dwa jest eksportowany do mojego handlu sewilskiego, który potem jest dalej eksportowany do moich statków transportowych, które dalej przechwytują w siedemdziesięciu procentach handel sewilski. To jest tyle, jeżeli chodzi o nazwę tej dumnej prowincji.
Yy, i, i, i co z nią?
Mówiłem ci już coś o wspieraniu, wspieraniu przez żydowskich bankierów mojej armii.
Aha, rozumiem, rozumiem. Yy, czyli mimo wszystko rozumiem też, że będzie ta wojna między nami.
No pewnie kiedyś.
Ej!
Co?
Genialny plan.
Co?
Jak ty byś mi wypowiedział wojnę? Byś zwhitepeace'ował.
To co?
Ty masz sojusznika Wielką Brytanię, Bretanię, Styrię. Ty masz moich koalicjantów w, w sojuszu.
No byś przede wszystkim musieli potracić w chuj stabilności innych główien, bo musiałbym ci wypowiedzieć. Poza tym to by było trochę... Tak, musielibyśmy złamać sojusz, złamać e, Royal Marriage, więc to by było strasznie duży boost do straty naszych relacji. Dalej, no pytanie, czy Wielka Brytania...
Nasze relacje nigdy nie istniały.
Pytanie, czy Wielka Brytania... Ja właśnie, i pytanie, czy gdybyśmy nie zerwali sojuszu, automatycznie koalicja by ci nie wypieprzyła.
Tak, może tak być. Może tak być, że od razu stwierdzą, że a, on jest teraz słaby, to mu wypowiadamy wojnę.
Bo możesz się śmiać, ale za mną stoją trzy na dwie nacje kolonialne mimo wszystko, które mają po trzydzieści tysięcy żołnierzy każda. A, a mój, moja, ten, mój pakt złamany Kingi ma trzecią największą flotę na świecie, czy czwartą.
Rozumiem, rozumiem. A ja tutaj sobie nawracam wszystkich na jedyną słuszną wiarę, czyli na katolicyzm, więc już północna Afryka powoli żegna się ze swoimi czarnymi wyznaniami, że tak to powiem. O.
Och, świeżo co dostałem, widzę. Teraz wy. Ile wy macie ludzi? O, to będzie troszkę ciężej. Gdzie są te tysiące żołnierzy, które są porobione przeze mnie? Ach, tutaj jesteście, dobrze. Powiększam armię. Co, podejść do tej Katalonii? Potrzebujesz faktycznie mojej pomocy tam w tej Katalonii, czy co?
Mm, nie, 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 nie. Na razie nie potrzebuję.
Dobrze.
Na razie się jakoś trzymam. Zrobiłem kilka tysięcy najemników, którzy wydaje mi się powinni być wystarczające do tego, żeby tutaj w razie czego, o, wewnętrzne konflikty w Norwegii, w razie czego coś tutaj ogarnąć. Myślę też nad, nad jakąś wojną z Mali. Widzę, że nie mam z nimi trusa, więc to jest dobry moment, by oddać, by oddali mi moje kory. Widzę, że...
O, kolejny merkantylizm dla mnie.
Ej, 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 ej.
Co? Co? Co tam, przyjacielu?
Mali ma sojusz, Mali ma sojusz z Francją.
No to co, to świetny pomysł, żeby ich zabrać.
No, bardzo w sumie.
Wiesz, mam pięć, wiesz, że mam pięćdziesiąt dwa merkantylizmu?
O.
I sto procent trading inc-, trade income.
Ciekawa.
Nie wiem, na co to wpływa w ogóle.
Czy są jeszcze jakieś eventy, żebym miał jeszcze więcej trade income'u i w ogóle do trade'owych rzeczy? Zastanawiam się. Hmm.
Hmm. Sabaudia weszła w koalicję przeciwko mnie. No to było do przewidzenia. Skończył mi się trus w końcu.
Mm. Aha, to tak działa, okej. To jest niepotrzebne. To też jest niepotrzebne. Same dziadowskie polityki. <gasps> Mm, co ja znalazłem?
Co?
Co ja znalazłem? Policies. Mogę mieć więcej handlu. Co ty zrobiłeś? No dobra.
Jolo. Idziemy na Mali, na Murzynów.
Z Francją walczymy?
Tak, ona też tutaj jest.
Coś potrzebujesz ode mnie?
Oni mają dwadzieścia dwa tysiące żołnierzy.
Ty, z kim się Wielka Brytania bije? Münster, Aachen, Magdeburg i Hansa. Co to za wojna jest w ogóle z dupy?
Nie wiem. No, czy to ważne? Ważne, że, ważne, że walczymy z Francją.
Munster Conquest of Berg. Munster wypowiedział Klew wojnę, a Klew...
Dobra, dobra, chodź tutaj armią. Bardziej się przydasz tutaj armią niż czymkolwiek.
Gdzie?
No tutaj na północ.
Po co?
Musimy ścisnąć jedną armię francuską, dwudziestojednotysięczną. W tym samym czasie moje ekspedycje na południu będą cisnąć armię. O właśnie, o właśnie, o tym wiedziałem, że gdzieś tutaj są armie tych ich, kurde, y, afrykańskie armie francuskie, które kiedyś tutaj zrobiły mi krzywdę. Trzeba się zemścić. Halo, halo, Francuzi.
Okej.
Znaczy ja ich zmasakruję mimo minusów? O mój Boże, chyba nie.
Okay. Im flotę zablokuję, nie wiem, jeżeli jakąkolwiek mają. Myślę, czy im jakieś kolonie zabrać. Ach, bijesz się z nimi tam w koloniach.
Mhm. O mój Boże, murzyni przyszli i teraz będą robić bubu.
Myślę, czy im jakieś kolonie zabrać.
Aj,
Co ty na to, żeby im zabrać jakieś kilka kolonii? Możesz im w Cusco zabrać, ty. Zabierz im kolonię w Arequipa. Masz obok stoją ci trzy tysiące żołnierzy. Zabierz im kolonię, seize colony.
Dobrze, zrobię to, zrobię to, tylko chwileczkę, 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 na dwójeczkę, bo jest problem tam u mnie w tych, tych, jak to się nazywa?
W czym?
No, w, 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 w Afryce.
O, ale wpierdol dostałeś. Co ci się stało?
No w Afryce, no murzyni, no, przyszli.
Może ja tam mam przysłać żołnierzy, co zamiast stać tutaj i walczyć z tobą. Pójdę, puszczę tam.
No, idź tam ich zmasakruj w międzyczasie, ja ścisnę tych Francuzów tutaj we Francji.
Dobra. Ja się tym zajmę, będzie chyba lepiej to zadziała z, z mojej strony niż z twojej.
Tak, okej, teraz gdzie jest ta opcja, to Seize Colony, zaraz zobaczymy.
Wchodzisz i, wchodzisz i masz ją. Musisz tylko wejść. Nic więcej.
Stoję na tym.
No i teraz naciśnij żołnierza.
Mhm, chwila, select army. I gdzie to jest? You need to... Aha, muszę kontrolować, czyli chwila, niech oblegają. Ok, kontroluję.
Musisz sto procent i w tym momencie seize colony.
I dobra.
Wyślij kolonistę chociaż na jedno tyknięcie tam, żeby zmienił kulturę.
Wiem, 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 to akurat wiem, spokojnie, tylko muszę gdzieś anulować, żeby przestał robić. Halo, halo, ty, recall.
Wyślij go tam i potem możesz z powrotem wrócić do tej prowincji, do której potrzebujesz. Mhm.
Send.
Przepraszam bardzo, moi drodzy. Przypadkiem mi się zdarzyło kliknąć.
Prowencja wyszła w koalicję przeciwko mnie, ale Bretania wyszła.
Dobrze. Brytania wyszła? To super. To jest mój sojusznik, to jest, to jest moja morda akurat Brytania.
No, też się cieszę.
Zastanawiam się jeszcze kwestia polska. Czy oni tam wywalczyli się z tym sejmem? Nie, czterdzieści tysięcy Polish Magnet Rebels. Hmm. Walczą z moim, moim, moim w sumie bratem, czy jakkolwiek tam go nazwiesz, nie?
Mhm.
Ja tutaj walczę z główną armią francuską, którą dowodzi jakiś konkwistador.
Bo jak masz Exploration Ideas, to nie robisz generałów, robisz tylko konkwistatorów wtedy.
Ale generałowie są fajniejsi, bo to generał.
Nie, niczym się nie różnią.
Ale to generał, to tytuł.
To była cała dyskusja o tym, że jakby generał konkwistatora się niczym nie różni, tak samo jak kolonista od admirała. Sorry, explorer admirała. Robiłeś kiedykolwiek admirała?
Nie, nigdy.
No właśnie. A eksploratora ci się zdarzyło, nie?
No, czasem tak.
No właśnie. Na tym polega całość. Dobra, płynę.
Ściśniesz tych murzynów tam?
No, w tym momencie nie mam się bardzo gdzie dropnąć. Bardziej mnie martwi osiemnaście tysięcy francuskich żołnierzy, którzy idzie ci zrobić wpierdol w Sierra Leone.
No właśnie, też mnie to niepokoi.
Ja nie wiem, czy ja sobie z nimi poradzę z piętnastoma tysiącami Francuzów. Płynę do Karu w takim razie.
Musisz.
Ja nie mam tyle żołnierzy, przyjacielu.
Ściśniesz ich, oni mają technologię tak słabą, śmieszną, że...
Nie, aha, bo tam jest trochę murzynów i trochę tych. W sumie jak jest tam Mali mało, to jest więcej Mali niż yy, tych, niż Francuzów. Kto mnie kurwa ośmielił blokować się? Wy śmiecie, wy gówna.
Jak śmiecie. Wyśmiecie. Haha, takie żarty.
Trade efficiency czy hajs? Trade efficiency zawsze lepszy.
Okej, robię głównie najemników teraz, no bo mam tak mało manpowera, że nie będę ryzykował. Bo pamiętajmy, boty obliczają prawdopodobieństwo zwycięstwa za manpower. Jak zobaczą, że mam zero manpowera, to jest wojna.
Mhm.
Miej to zawsze na uwadze.
Dobra. Płynę do Grain Coast. Tam gdzie został ci tysiąc żołnierzy.
Okej.
I tutaj potoczymy walkę, zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Ja rozpoczynam oblężenie Francji we Francji.
Dobrze. No to jak rozbijemy tą armię kolonialną, to na dobrą sprawę już nic nie zostanie, nie? W dużej mierze. Jak z tą Wielką Brytanią? Może poprawię sobie jednak z nimi stosunki? Brawo!
Kurwa! No i wiedziałem, przyszli, wiedziałem.
Niepotrzebnie wypowiedziałeś tą wojnę w tym momencie.
Spokojnie, spokojnie.
Przede wszystkim pauzuj grę, jak chcesz takie rzeczy robić.
Spokojnie.
Nie, nie chcę ich atakować, niech oni mnie zaatakują. A ja muszę się zregenerować.
To wypowiedział tę wojnę. Okej, dobrze, to jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział.
Co Prowancja ci powiedziała?
Tak, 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 tak. To wystarczy ją okupować, oni spisują. I będę miał po, po, tego, z głowy koalicję.
Kurwa, wkurwia mnie to, że będę się bił zaraz z Wielką Brytanią.
Nie, no nie będziesz. Chyba.
Prowansja is allied with Great Britain and Savoy.
Zaraz zobaczymy, czy oni dołączyli do wojny. Na razie nie dołączyli. Wydaje mi się, że na razie nie dołączyli. Więc yy, spoko. Robię ognistą armię niszczenia w ogóle płonącego Legionu. Damy radę.
Dołączą się po skończeniu swojej wojny zapewne.
Nie wiem, czy będą mogli, wiesz? Jeżeli będą mi, jeżeli ja im wbiję trzydzieści warscora na minusie, to nie będą mogli.
Jeżeli wbijesz im trzydzieści War Score na minusie, pozwolę sobie zaznaczyć.
Jeżeli wbiję, to prawda. Okej. Ty tam, ty tam, ty tam zajmuj się tymi w Afryce.
Dobra, wracam flotą.
Tamtych tam tego.
Spróbuję.
Zajmuj się w Afryce, ja postaram się